Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Sprawdzanie Map i dzisiaj mamy, proszę państwa, zacieczki. Mapka dosyć ciekawa, która wyszła parę dni temu i dzisiaj sobie ją sprawdzimy, e, także nie przedłużając, ja sobie tutaj już ten serwer odpalam i lecimy. No i okej, ja się zrespiłem ogólnie na mapie, troszeczkę może przycinać oczywiście, no bo pierwszy raz tą mapę sobie odpaliłem. E, ogólnie nie, dziwne nie, bo w ogóle chmur nie ma, nie wiem dlaczego, jakoś tak brzydko to wygląda, ale to mniejsza o to. Zrespiliśmy się w ogóle na jakimś, kurde, taka siłownia mini, można to powiedzieć, dosyć ciekawa na siłownia, blisko domu mam dosłownie dosłownie takie same maszyny i w ogóle mamy altankę. No ale dobra, zobaczmy, ogólnie tak, na kartce sobie zapisałem najważniejsze rzeczy. Um, więc ogółem tak, jest do kupienia osiemdziesiąt pól yy, i ogólnie terenów wszystkich do kupienia jest dziewięćdziesiąt, są dwie farmy do wyboru, yy, są nowe tekstury malowania, także no ogółem tak, zobaczmy sobie w Escape, jak ta mapa wygląda. Jest to spora mapa, jak widać, i jest to mapa bardziej na średnie i duże maszyny. Co prawda tutaj mamy jakieś małe poletka, z tego co ja widzę, ale też mamy bardzo duże pola, które mają, jak widać, siedem hektarów, sześć hektarów, tu mamy pięć hektarów, no dosyć spore pola. Yy, tutaj mamy, mamy dwanaście hektarów, także no jest tu trochę tego. Yy, włączymy sobie teraz tak, szybsze bieganie oraz szybsze, znaczy to jest szybsze bieganie, tamto latanie. Yy, o i sobie tak podlecimy. Yy, I teraz tak, dwie farmy mamy do wyboru. To jest pierwsza farma, z tego co widzę i co ciekawe, możemy tu oczywiście otworzyć to. Yy, co ciekawe, mamy postawiony tu jakiś budynek, garaż gospodarczy dwa, z tego co widzę. Yy, I który jest w trakcie rozpoczęcia budowy, co ciekawe, także fajnie. Yy, mamy tu, widzę, kosteczkę fajnie wyłożoną, mamy tu jakieś oczywiście budyneczki, yy, mamy silos, mamy jakąś wiatkę, mamy oczywiście chałupę, więc to jest pierwsza gospodarka. A tutaj z tego co widzę jest w ogóle yy, biogazownia i to nawet chyba dla nas, czy nie? Czy to nie? Nie, to jest jako... Czekajcie, możemy kupić tutaj to biogazownię? To jest płyta Modpol, sprzedaż obornika, kupno obornika. A nie, to nie jest biogazownia, tutaj rzeczywiście to obornik się kupuje. Z tego, chociaż nie, to wygląda jak jakiś szczonka, ale... A nie, tu jest obornik, a to jest jako tako postawione, tak. Tu się kupuje obornik. Um, Okej. Czyli tak to wygląda. Dobra, tu mamy jakieś gospodarstwo. A, czyli to jest dalej to samo gospodarstwo, tylko że jakby... A nie, to nie jest nasze gospodarstwo, to jest jakiś sąsiad z tego co widzę. Chodzą mu kury yy, sobie po gospodarstwie, także fajnie. Można to otworzyć w ogóle? Nie, możemy furtkę tylko otworzyć, ale z tego co widzę bramy się nie da niestety. No bo nie nasze, wiadomo. E, co my tu jeszcze mamy? Tu mamy nasze pole, z tego co widzę. E, dosyć ciekawy kształt. Czekajcie, jak to wygląda. Aha, tutaj jest. O, to ciekawie. Ej. Fajne dźwięki. Zajebiste. Fajne, fajne. E, idąc sobie dalej. E, co my w ogóle tutaj mamy? O, tu mamy, widzę, jakieś zwierzątka. Tu jest chyba nawet skup ze zwierzętami. Nie, to są sąsiady zwykłe.
Jezu, jakie dźwięki tu są, o mój Boże, tu sąsiad widzę ma prasę z ciągnikiem. Jak głośno tu jest strasznie, dobra, idziemy dalej. Ej, naprawdę te mapy są inteligentnie porobione, fajnie. E, tutaj też kolejny sąsiad jakiś widzę, no fajnie, fajnie tutaj to wygląda. Mm, ale przejdźmy sobie może do jakichś skupów. Tu mamy, widzę, kupiec. Yy, widzę, mamy tutaj jakiś skup. Yy, o, proszę bardzo. Mm, idąc sobie dalej, co my tutaj mamy? No mamy oczywiście pola. Yy, tu w ogóle, ej, tutaj jak jest ten. Yy, aha, szybka z dzieciaczka. Magazyn. Aha, to są magazyny. Dobra. Strasznie głośno tam było ogółem. Yy, tu mamy coś, o, tu mamy sklep chyba, tak? Tak, sklep maszyn. Tu mamy przy okazji stacje benzynowe. Ale zobaczcie, jak dużo dźwięków jest dodanych do, tutaj dodatkowo do tej mapy, nie? Bardzo fajnie. Tu mamy ciągnik w ogóle. Mm, ej, a w ogóle to nie są znajdźki? A. To są znajdźki. No dobra. E, także spoko, mamy znajdźki. Mamy tu, widzę, drogę dalej. E, tu w ogóle jest... No co ciekawie. Fajnie, fajnie. Tu w ogóle co mamy? Tutaj mamy stację wapnowania i kruszarkę. Okej, dosyć ciekawie to jest wykonane, nie? Zobaczcie. Naprawdę widać, że jest roboty tutaj dużo w tą mapę włożone. Yy, dobra, idąc sobie dalej, no tu się zaczynają te większe pola z tego co widzę. Yy, a, i zwrócił mi ktoś uwagę, dziękuję za poprawienie się mojego błędu, ponieważ powiedziałem w poprzednim odcinku, że oryginalne mapy to jest jeden iks, a jednak są dwa iks. jeden iks to były w poprzednim farmingach, teraz oryginalna mapa jest dwa iks wielkości, jeżeli chodzi o wielkość, nie? Ta mapa nie wiem, czy ona, ona no nie jest napisane, czy ona jest oryginalna, ale chyba oryginalnej, tak mi się wydaje. Wielkości. Tutaj tylko same pola widzę, są fajne wykończenie mapy. Dałbym się nabrać, szczerze mówiąc, <laughs> że tak powiem. Tu mamy dosyć ciekawy lasek. Fajnie, fajnie. Mm, co my tu dalej mamy? Tu mamy w ogóle wciul duży las, bo też o lasach też było pisane. Tu jest dużo takich mniejszych pól, przykładowo, jakbyśmy chcieli. Tu w ogóle jest kolejna, jak widzicie, stóg trochę już się wali, widzę ten stóg z belkami kiszonki. Tam jest kolejny, dużo tych, a nie, to jest sklep, dobra, nieważne, ale tu jest kolejny. Mm, dobra, idąc sobie dalej. Tutaj sobie byliśmy, tutaj teraz. Yy, z tego co... Ej, fajnie lasy są zaznaczone, zobaczcie, takie drzewka, nie? Czekajcie, tutaj sobie odwiedzimy. Dobra, tu jest kolejny lasek, z tego co... Mhm, dobra. Ciekawie, ciekawie. O, tutaj jest, okej. Jakoś się wydostałem. A, bo tu zobaczcie, ile tu jest drzewska, nie? Oczywiście to jest statyczne, ale fajnie to wygląda. Yy, I tu mamy co? Kolejny skup jakiś, rozumiem. Tak? Dobrze mówię? Tak, tu jest jakiś słomy skup.
Aha, tu jest też kolejna stacja wapnowania i tu jakieś sypy, wszystko. Także kolejne tutaj mamy stacje. Okej, tu jakiś silos też, także fajnie, fajnie. Mm, tu mamy lasek kolejny, tu dalej coś mamy też, z tego co widzę. O, jaki fajny tu jest wjazd w ogóle, zobaczcie, tu wjeżdżamy sobie tak. O, zajebiście. I tu z tego co widzę mamy tartak, oczywiście, że mamy tartak. Yy, jest oczywiście dużo desek, wszystkiego, dźwięki są za głośne, szczerze powiedziawszy, na tej mapie. Ale zobaczcie, tu jest drzewo. Fajny tartak. Są dźwięki, tak jak mówię. To mamy w ogóle jakieś ciekawe pole. Ej, bardzo ciekawe pole. Zobaczcie, tak ono się tu wjeżdża, tu co ten, tu się powiększa. Ej, zajebiście. I przy lasku tak zrobione. Mega fajnie, ma, mega klimatycznie. Muszę przyznać. Dobra, tu byliśmy. Mm, tam dalej nic nie ma. Yy, tu są ten lasek. Yy, co my tu jeszcze mamy ciekawego? Tu są te pola. To wam pokazałem, tu wam pokazałem. Yy, tutaj jeszcze... A nie, tu byliśmy. I tyle. I reszta to są pola tak naprawdę. Czekajcie, włączę sobie tak jeszcze. Ta reszta to są pola, jak widzimy. E, no powiem wam tak, mapa na średnie i duże maszyny moim zdaniem jest idealna. Fajnie by to sobie było pograć w parę osób przykładowo, bo na jedną osobę no to jest spora mapa jednak, nie oszukujmy się. E, spore są tutaj te pola i wszystko, ale przyznam, że fajna mapka, naprawdę tutaj idzie pograć. Tu w ogóle coś mamy. Aha, tu jest taki bardziej lasek, a nie, bo to jest, widzę, tam się nie da wejść dalej, dobra. Tak, tu, tu są wykończenia zrobione, o! Słyszycie? Fajnie kokułkę było słychać. Tu widzę jakiś stół kolejny jest. Dobra, tu idzie tędy ten droga. Tu możemy dalej wyjść? Możemy. I tu jest kolejny lasek. Aha, tu już nie mogę wyjść dalej. A, dobra, dziwnie kolizje są porobione, ale okej. No i bardzo klimatyczny lasek tu mamy, nie? Zobaczcie tą drogę. Mega fajnie to wygląda, nie? Fajny lasek. No i tak to się tutaj prezentuje, a tu mamy jeszcze kolejne jakieś pola. I chyba tyle z takich rzeczy, nie? Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Tu mamy wykończenie mapy, ale nie ma kolizji, nie wiem dlaczego. I idziemy sobie jakby nigdy nic dalej. Więc nie wiem, czemu tak tu jest zrobione. Może niedopatrzenie pewnie obstawiam. Yy, aha, bo tu... Mhm, dobra, dziwnie. No powiem wam tak. Trochę więcej by mogło być tych budynków i tak dalej, wsi, ale tu i tak nie jest źle, nie? Także ogółem, no jak ktoś chce, no to może sobie pograć na tej mapie, oczywiście każdy jak ktoś chce. I ja wam tam, no polecam wam tą mapę, nie jest to mapa jakoś tam, wiecie, polska jak te poprzednie, co pokazywałem wam, e, ale pograć też jak ktoś chce, to sobie pograć może, bo mapa jest warta uwagi. E, także no moja ocena to jest takie... Jak na mapę na średnio i duże maszyny to jest takie siedem na dziesięć, można powiedzieć przykładowo. Także jest to dobra ocena.
I, i tyle mam wam do powiedzenia. Także <laughs> co wam powiem, to wam powiem. Skończymy sobie już na tym ten odcineczek. Jeżeli się wam spodobał, zostawcie łapę w górę. I jeszcze dzisiaj e, zapraszam w ogóle na odcinek z G T A San Andreas, bo serię sobie kończymy. Jutro będzie ostatni odcinek, mm, także tak tutaj zapowiadam. I jutro jeszcze będzie odcinek z zielonkowego timelapsa, e, także dużo się tutaj na tym weekendzie będzie działo. A, i chciałem was przeprosić również mm, za to, że no w tym tygodniu troszeczkę, no nie było zbytnio filmów, ale no miałem strasznie zawalony ten tydzień, ale o tym też mówiłem na odcinku z San Andreas, który właśnie dzisiaj wleciał, dlatego też tam możecie sobie zajrzeć, tam więcej trochę rzeczy powiedziałem, także z góry przepraszam i trzymajcie się do następnego i cześć!